W jednym z pism wczesnochrześcijańskich odnajdujemy słowa: kim są chrześcijanie? Chrześcijanie są tymi, którzy żyją w tym świecie, ale jakby nie byli z tego świata. Moi drodzy, kiedy przyjrzymy się naszemu życiu, bez wątpienia odnajdujemy w nas dwa skrajnie różne pragnienia. Jednym z naszych pragnień, które odnajdujemy w głębi naszego serca, często bardzo zagłuszonych, jest pragnienie Pana Boga. Jest pragnienie odpowiedzi miłości naszej na Jego miłość, która nas wcześniej umiłowała. Ale często to pragnienie właśnie jest bardzo słabe, bardzo ciche, często zagłuszone i trzeba wielkiego wysiłku, aby je w sobie odnaleźć. Niestety z drugiej strony też przede wszystkim jako ludzie dotknięci grzechem pierworodnym niesiemy pragnienie wielkości, chwały, sławy, siły, tego, żeby to wszyscy inni wokół nas tańczyli, mówiąc najprościej i najkrócej. I można powiedzieć, że to dzisiejsze słowo, zarówno i pierwsze czytanie, i drugie, i Ewangelia, jest przypomnieniem nam o tym, że tak naprawdę tym najważniejszym i pierwszym pragnieniem w naszym życiu ma być to ciche, to skromne, to gdzieś głęboko ukryte pragnienie Pana Boga. Że to pragnienie, które wynika przede wszystkim ze skutków grzechu pierworodnego, jest tym, które nas na pewno do Niego nie doprowadzi. Jest tym, które nam nie da szczęścia do końca. Jest tym, które nas od Pana Boga i od tego pierwszego celu, jakim jest nasze życie z Nim i bycie w Nim i życie dla Niego, na pewno nie doprowadzi. I dzisiaj, kiedy słyszymy to słowo, warto zapytać się, czego w naszym życiu szukamy, jak to było w pierwszym czytaniu i gdzie ten pokój odnajdujemy. Bo mieliśmy mowę w pierwszym czytaniu, że szukał prorok Pana Boga i znalazł w nim ukojenie. Drugie czytanie mówiące o tym, że Chrystus jest tym, który jest dla nas dany jako nasze uwolnienie, jako prawda, jako mądrość. Chrystus jako mądrość dana nam przez Pana Boga. I wreszcie Ewangelia. Kiedy byśmy wzięli do ręki tekst grecki, w którym został napisany Nowy Testament, byśmy mieli słowo makaroi, czyli nie błogosławieni, ale szczęśliwi. Kiedy potem tłumaczono na łacinę grecki tekst, napisano beatus, co też znaczy szczęśliwy, ale też może znaczyć błogosławiony. I warto, myślę, że dzisiaj sobie w domu, kiedy wrócimy, wziąć ten tekst jeszcze raz dzisiejszej Ewangelii i przeczytać go, zamieniając słowo błogosławiony na szczęśliwy. Ta Ewangelia brzmi zupełnie inaczej.
Ale moi drodzy, warto też zwrócić uwagę na to, że te dzisiejsze błogosławieństwa mają swój klucz, żeby je właściwie zrozumieć. A tym kluczem, żeby właściwie zrozumieć dzisiejsze błogosławieństwa, jest jedno z nich, które mówi, że błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości. To jest ten moment, przez który wchodzimy w głębię tych błogosławieństw. Mówimy przed Panem Bogiem: nie jestem sprawiedliwym, potrzebuję Twojej łaski, Ty mnie uczyń sprawiedliwym według swojej sprawiedliwości. I wtedy okazuje się, że kiedy popatrzymy na pozostałe błogosławieństwa, okazuje się, że człowiek, który jest pełen Bożej sprawiedliwości, jest tym, który jest w stanie oglądać Boga, jest tym, który pragnie Królestwa Niebieskiego, jest tym, który jest w stanie znieść prześladowanie dla imienia Pana Boga. Człowiek, który jest pełen Bożej sprawiedliwości i Jego łaski, jest tym, który jest w stanie przynieść czy przyjąć pocieszenie, które płynie od Boga i jest tak naprawdę jedynym pocieszeniem, które jest w stanie nas uciszyć i jest w stanie nas ukoić. Pan Bóg jest tym, który pokazuje nam to, że dopiero wtedy, kiedy, można powiedzieć, odrzucimy nasze pragnienia płynące ze skutków grzechu w nas i zwrócimy się ku pragnieniu Jego w nas, które wypisał w naszych sercach, i przyjmiemy Jego sprawiedliwość, staniemy się naprawdę szczęśliwi. Czy więc jesteśmy chrześcijanami, ludźmi żyjącymi w tym świecie, a jakby nie z tego świata? Wszystko to zależy od nas. Amen.